Proszę pana, podać imię, nazwisko, legitymację i powinien pan podać podstawę prawną, tak? Jakieś formalności. Czy pan prowadzi tu swój folwark? Gdzie my jesteśmy? W budynku użyteczności publicznej, w prokuraturze, a nie w cyrku.
No właśnie, no i używamy ten budynek publiczny, sąd jest nie jego.
Dystans społeczny, dystans społeczny, właśnie.
Muszę telefon szybko.
Bo pan nosi brudną ścierkę na twarzy, nie wiem, czy się znajduje po tamtej stronie.
No ja mam, ja mam właśnie problem, bo zrywa mi internet, musiałam zapasowy telefon dać.
Ja noszę brudną ścierkę?
Dystans społeczny. Dystans.
To jest brudna ścierka brudna?
Tak, tak, tak.
To mamy też maseczkę na górze.
To jest, proszę pana, brudna ścierka, którą pan chucha swoimi wypocinami z płuc. Proszę pana, po, powiem panu taką anegdotę.
Dla personelu, żołnierze się ugrzewali.
Jak pan puszcza bączka pod kołderką, czuć go, prawda? Jak czuć tego bączka, to tak samo właśnie chroni ta maseczka przed tymi wirusami. Skoro smrodek się wy, wydobywa z majteczek, to tak właśnie te wiruski tak, tak właśnie, tak samo mogą się wydobywać spod tej maseczki. Ja muszę zmienić lekarza, pan mnie dyskryminuje teraz? A wedle pana, wedle pana jakichś doświadczeń, na co jestem chory?
Głupoty pan opowiada.
A pan nie musi zmienić lekarza?
Ja nie, bo ja jestem...
Ja się świetnie czuję. Czy wie pan, kto powinien nosić e, e, ścierki na twarzy?
Proszę, proszę zrobić tu przejście, tam, proszę zrobić przejście.
Osoby chore i o, albo osoby... osoby e...
Przeszkadza pan w wykonywaniu czynności. Przepraszam.
Niestety to jest kolejna sprawa, którą trzeba w Cieszynie odpierdolić.
Tak więc, kochani, przepraszam Was bardzo, jest tych transmisji tak naciapane, internet mi zrywa, nie jest ode mnie zależne, to jest już drugi telefon zapasowy z całkowicie innym internetem, nie wiem, co się dzieje, co jest na terenie tego sądu, że ten zasięg ucieka, ale mam dzisiaj straszny problem i to jest już drugi aparat telefoniczny.
Bo w Cieszynie masz tak, że jesteś dwa lata temu do mnie przyjeżdża do domu Urząd Komunikacji Elektronicznej, takim kluczem.
Wracamy do prokuratury rejonowej w Cieszynie.
Ja pana ostrzegam, że nie nagrywam, tylko transmituję na żywo. Lecimy na żywo. Na całą Polskę i nie tylko. Przestańcie uzurpować sobie prawo, przestańcie y, robić jakiś swój prywatny folwark.
Tak więc tutaj mama ucznia, przypomnijmy, wraz ze świadkami przyszła złożyć zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa.
Każdy ma prawo tu wejść. Bartłomiej, y, możesz przyjść tu nagrać przesłuchanie, jak masz problem.
Prawdopodobnie mamy tutaj do czynienia w tych zawiadomieniach z przekroczeniem uprawnień.
Jesteśmy, słuchajcie, wrzuca nam sygnał.
Mogę zerknąć?
Mhm, jasne. Co, na to?
Mhm.
Nie, tu jest, jest napisane.
Tak, tak, ale Mariusz tu jest.
dwieście trzydzieści jeden.
Jest
Mhm.
Pan Marek tam wypełnia.
Tak, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt paragraf pierwszy K K, sto dziewięćdziesiąt jeden, sto dziewięćdziesiąt cztery, dwieście pięćdziesiąt sześć, paragraf pierwszy. Są ładnie paragrafy wymienione.
No, tak bardzo opisowo to zrobione, tak?
Tak więc bardzo opisowo, ładnie przygotowany dokument. No i kochani, czekamy.
Dla Państwa. Niech dzisiaj może pani dyrektor sobie obejrzy i, i wyciągnie wnioski.
Gastronomicznych. Jesteśmy za wzorek gastronomicznych. Plac księdza Józefa Londzina trzy.
Centrum Cieszyna.
No popatrzcie, wychodzę na zewnątrz, zasięg jest.
Tam pewnie mają jakieś.
Wchodzę do środka, nie działają kamery.
Nie, no to... A masz, jaki masz, Jowita? Duży masz zasięg teraz? Ile masz?
Yy, tak, teraz mam normalny.
Wiedzieli, że przyjdą.
Teraz mam normalny zasięg.
To masz, może
No przepraszam Was, kochani, bo powinniście mieć tutaj wszystko ładnie przejrzyście, a po prostu nie chcę stracić zasięgu.
Nie jest proste, co?
Wiesz, to, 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 to jest bardzo interesujące, słuchaj. Sądy umarzają sprawy za brak maski, a panowie dzwonią po policję, bo oświadczyliśmy, że jesteśmy zwolnieni, że policja przyjechała, bo nie mamy maski, żeby potem sąd umorzył to postępowanie. Obciążanie budżetu państwa, bez zasady zawiadomienie policji.
Czekaj.
No jak składam, to później są odmowy same.
No też wejść, przed chwilą musiałam wyjść na zewnątrz, wiesz? Za drzwi musiałam wyjść, no.
Z nimi, wiesz, tylko że
Panowie się zastanawiają, czy napadówkę nie przycisnąć, bo ludzie przyszli złożyć zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Panowie zastanawiają się, czy napadówki nie przycisnąć, to wtedy szybciej przyjedzie policja albo ktoś, no.
No niech panowie wciskają co chcą. No, my jesteśmy w budynku państwowym, każdy prawo ma tutaj wejść. Nie jest to zabronione prawem, a nie może być łamane prawo, przede wszystkim prawo, prawo, które jest nam naj, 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 największe dane, konstytucyjne, tak? Nikt nie może zm...
Tak, ja sobie też złożę zawiadomienie, aczkolwiek jak ja, wiesz co, napiszę sobie, że ja się zgłoszę do prawnika, żeby to było profesjonalnie i, i, i nie na biegu to zawiadomienie, tak więc yy, też tam brakuje też jednego artykułu karnego, w mojej opinii.
Ty chcesz? Aha, aha. Wejdę do Marka, zobaczę, co tam się dzieje.
To wie pani co, bo jeżeli pani potwierdza, to ja powinienem mieć kserokopię.
Pewnie zaraz znowu nam zerwie.
No. No to gdzie ja mam tego? Wyjdę? No gdzie to ksero jest?
Na razie. Marek, może fotkę sobie zrób pod z pieczątką, wiesz, i wydrukuję sobie w domu. No.
Mhm. No dobrze, dobrze.
No jak nie ma, jest problem.
Ma ktoś telefon, żeby to skserokować? To dobrze, mamy ten, zrobimy sobie zdjęcie.
Dokładnie.
Dobrze, to pani...
Bo państwo nie mają kserokopiarki w sądzie.
Pani ma kserokopiarkę, ale jest ten sam problem.
Popsuta.
Ja już nie chcę przez następne pół godziny tutaj deliberować, że pani nie ma racji i powinna pani skserować treść, którą pani otrzymuje, że pani taką treść potwierdza odbioru, a nie żadną inną. I po to tę kserokopiarkę ja i pan Piotrek i pani Jowita kupiliśmy dla pani, więc nie ma pani racji. Nie ma pani racji, proszę pani. No, nie ma pani racji, ale wie pani, e, ja już jestem przyzwyczajony, że żyję w państwie z tektury, a raczej z papieru toaletowego, czego akurat no, pani postawa jest koronnym tego przykładem, ale dziękuję bardzo za przyjęcie tego zawiadomienia. Dziękuję pani bardzo. No, to dobrze.
Dobra, zrobi tam fotkę kolega.
A właśnie, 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 zrobił?
Zrobił. Zrobisz fotkę?
Przepraszam.
Zrobił. To niech ci od razu prześlę.
Mamy tą fotkę, nie? Wyślesz mi tam nawet? Wyślesz mi tam, super. Proszę? Nie, my składamy do sądu, do prokuratury. A, widzi pani. No a gdzie jest prokuratura? Na drugim piętrze.
Nie.
Nie, to jest jeden na ochroniarzy. Ty, Bogusiu, ty, niedobry, to my tu składamy do sądu, kurczę, zawiadomienia, prokuratura jest na drugim piętrze, jeden z drugim tutaj. Od czego tutaj jesteś, jeden z drugim? Nie od tego, żeby mnie terroryzować, tylko od tego, żeby mi wskazać dziennik podawczy prokuratury, który jest na drugim piętrze, a nie na parterze.
To ja nie poinformowałem pana kolegi, że jest specjalna pana do sądu, więc proszę mi bez nie używać brudnych. To nie jesteśmy kolegami.
Słuchaj, słuchaj, póki co to ty naskakujesz na mnie.
Nie jesteśmy.
Jesteśmy oboje w budynku, którego jesteśmy współwłaścicielami.
Nie.
I ja, i ty. Jestem współwłaścicielem.
Pan.
I ja szedłem, spytałem się, gdzie jest dziennik podawczy prokuratury, a ty zamiast mi wskazać, zamiast mi wskazać, to dzwonisz na policję.
Dobra, to chodźmy tam, gdzie jest dziennik właściwy podawczy. Do góry. Na drugie piętro.
A wiesz co, co zrobiłeś dzwoniąc na policję? Zrobił dokonanie przestępstwa nieuzasadnionego wezwania policji.
Jest podstawa
Jaka podstawa jest? Jaka?
Przyjedzie policja, będziemy wyjaśniać.
E, Marek.
Ale słuchaj, cwaniaczku, nie ma czego... Słuchajcie, bo my się nie będziemy szarpać tutaj z tym oto niekompetentnym panem. Przepisy prawa, przepisy prawa mówią coś takiego, że jeżeli nawet obywatel się pomyli i złoży na przykład do złego urzędu, czyli na przykład do sądu, do na dziennik podawczy do sądu zamiast do prokuratury, to oni wedle przepisów postępowania karnego mają obowiązek przekazać wedle właściwości, więc e, przypuszczam, że wejście na drugie piętro będę się musiał z tym panem przepychać, a nie on mi wrogiem. E, wrogiem mi jego głupota i brak znajomości przepisów prawa, tylko to, a nie on. E, więc nie chcę mi się z nim przepychać. Czy pan bez przepychania? Następnego tego wszystkiego. To? No,
No to super. Zobaczymy, co się dzieje przed budynkiem.
Nie można, nawet ona nie mogła zobaczyć dokumentu.
Bez jego, bez jego i bez, nie, nie bez jego, tylko nie inaczej, gdyby się teoretycznie dla niej tylko, żeby nie miała ten, tylko dokument taki od razu zabierze, pod warunkiem, że jego mama...
RODO.
Gdzie Marek?
Do widzenia. Do widzenia Państwu.
Do widzenia.
Są ludzie, którzy po pierwsze te rozporządzenia są nielegalne. Po drugie, i Państwo, panowie, skoro macie coś takiego jak uniformy, to, to nie jest trudne zerknąć do konstytucji, do ustawy i nawet zawiadomić się, jeżeli macie polecenia zgodne z prawem. A druga rzecz, proszę przyjąć do wiadomości, są ludzie zwolnieni, którzy mają zaświadczenia lekarskie, których, uwaga, też wy nie możecie zaglądać. Czyli jeżeli ktoś przyjdzie do budynku, nie, proszę pana, nie, jeżeli ktoś przychodzi do budynku, tak jak ja bez odsłoniętej twarzy, to stan prawny jest taki, że ja panu mówię, proszę pana, mam zaświadczenie, pan nie ma prawa tego zobaczyć, ale jestem zwolniony, pan powie, dziękuję, przyjąłem do wiadomości, proszę bardzo. Pan nas zaatakował, proszę założyć maseczkę. To był już komunikat nas dyskryminujący, dlatego że tutaj kolega dziennikarz tak wygląda.
I dzwonienie po policję, mimo że uzyskali informację, że jesteśmy zwolnieni.
Wszystkiego dobrego, a dzwonienie po policję było nieuzasadnione. Proszę to odwołać. No to niech pan nie odwołuje. A wiecie, ale zauważ pan, wie pan, dlaczego tam przyjechali? Właśnie. Oni nie znają dziennikarza, że nie wiedzą, co znaczy, że to jest nie w prawie, a nie jest trudne. Wszystkiego dobrego. No.
Poczekaj, Marek, chodź zobaczyć. Proszę pana, jeszcze chciałbym wspomnieć coś fajnego. Jest pan taki lekarz, wspaniałomyślny, proszę pana, że puścił, zamknął sobie maskę na twarzy, zobaczy pan, z czym mnie pan puścił na teren sądu. Tak, zobaczycie. Z czym pan mnie wpuścił na teren sądu?
Co masz? Co, co masz, Piotr?
Powinien mnie...
A ja zobaczę, co ja mam w moim plecaku.
Powinien mnie pan najpierw przesz... Powinien sprawdzić pan moją torebkę. Ja chciałem wejść do budynku publicznego. Pokazuję to panu i mam również jeszcze inne narzędzie.
Piotr, zobacz. Moje.
O właśnie, inne narzędzie w postaci małego scyzoryka. I też z tym wszedłem, ponieważ scyzoryk służy mi do, do przykręcania e, różnych rzeczy w kamerze.
Ja też mam w portfelu scyzoryk. Nóż.
Więc pan nie dopełnił, proszę pana, swoich obowiązków służbowych i pan powinien teraz zostać e, poddany odpowiedzialności karnej.
O, ja mam taki. Zobacz.
Z tym pan mnie wpuścił na teren sądu.
Dwie osoby wpuszczone do sądu z rzeczami niebezpiecznymi potencjalnie.
Miłego dnia panu życzę i mam nadzieję, że e, pana zwierzchnicy wyciągną konsekwencje, bo pan zamiast e, dbać o poprawność swojej służby, czyli chronić ten budynek, to pan chce się wymykać swobodnie służby. Czyli nie dopełnił pan obowiązków służbowych, do pięciu lat grozi, proszę pana. Pozdrawiam.
Chodźcie, idziemy.
Czyli szanowni państwo, wpuszczono mnie na teren sądu z niebezpiecznymi narzędziami typu gaz i nóż. Yy, tak, tak,
No co, idziemy.
Dobra, idziemy.
idziemy. Przecież my nikogo nie wzywaliśmy.
Państwo zostali wezwani przez tamtych panów. Panowie,
Chodź, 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 Piotr, chodźcie, chodźcie.
Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Nie ma co, idziemy w pizdu. Co my wzywaliśmy policję?
Dokładnie, kurwa.
To jest pod jakieś fałszywe zawiadomienia.
Ale my nie wzywaliśmy.
O, powiem ci, że tak mi poucinało sto szesnaście, sto siedemnaście osób jest, ja się nie dziwię, bo kochani, wywalało co chwilę, przepraszam was bardzo, ale to nie jest od nas zależne.
Strasznie, strasznie, ja mam to samo. No trudno, no. Ale my nie zamawialiśmy.
<laughs> Kogo?
Ale pani potrzeba taksóweczka. Ale ja nie zamawiałam. Ale pani potrzeba.
No idziesz, Marek? Marek!
Nie będą
Ale po co wy tutaj stoicie? No chodźcie, idziemy na miasto.
Jezu, to jak? Ty, ty przeklaci? Ale to jest?
On mi do mnie mówi, żeby mu, żeby ma, że maseczkę żeby założył.
Kochani, jesteśmy.
No ale my, Marek, jeszcze się, my jeszcze umówieni z Piotrem, nie?
Tak, ale to na kolejnego live'a, kochani. To jeszcze nie koniec transmisji na dzisiaj. Bądźcie czujni.
A nie idziemy.
Tak?
A no to kurwa, kurwa, wejście na zobaczcie jak może.
No idzie. Więc kochani, jesteśmy po wizycie w cieszyńskiej prokuraturze.
Tak, taki spontaniczny spacer.
Eee, no, wprawdzieśmy nie dotarli na fizycznie do prokuratury, dotarliśmy na pierwsze, na parter, gdzie był dziennik podawczy sądu, ale nie chciało nam się z panami przepychać, nie chciało nam się biegać po tym jakże okazałym gmachu sądowo-prokuratorskim w Cieszynie, e, więc wzięliśmy, złożyliśmy podawczy sądowy, który ma obowiązek do tego.
Kroki bijemy.
No, tutaj Magdalena pisała, że strasznie tnie. Wiem, kochana, nie mogę nic z tym zrobić, niestety. Już zmieniłam telefon na inny i...
A gdzie też ten chłopaki mi uciekają, chciałam się z nimi pożegnać. E, to... E, chłopaki, stójcie! Czekajcie!
Pożegnania! <laughs>
Żegnania.
Dziękuję, pozdrawiam. Nie ma sprawy, z miłą chęcią, pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo. Dzięki bardzo.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Jesteś wielka, weź jeszcze tak
Cześć.
Jestem zmarnowana, <laughs> wykończona, ale myślę, że damy radę.
Nic dziwnego.
Damy radę na pewno.
Damy radę,
Ale
Tak,
zjednoczeni jesteśmy
my jesteśmy dorośli,
dokładnie.
silniejsi, kochani.
a co mają zrobić dzieci?
Tak, tak, dokładnie. No tak jak mówię, to ja jestem wykończona od wczorajszej y, sytuacji, gdzie filmik po prostu mnie zniszczył psychicznie już, e, pani dyrektor, a, a dzisiejszy dzień jeszcze, a ja nie wyobrażam sobie, co
Jasne. Uciekamy.
Nas niszczy to, co my patrzymy, a dzieci są tam na miejscu.
przechodzą. Nie wyobrażam sobie, co przechodzą właśnie dzieci, jeżeli są dzień w dzień tak tra- traktowane, tak.
Terroryzowane, dokładnie.
I oni jeszcze oferują pomoc, e, pomoc, prawda, e, psy- psychologa, e, ale co to jest za pomoc? Co to jest za pomoc, gdzie oni tak naprawdę...
Ale psychologa czego, jak oni są czynnikiem problemów psychologicznych ewentualnych.
Na... No właśnie chciałam do tego dojść, że oferują tutaj ten, a jak oni są sami prowodyrem e, danych sytuacji, tak? Także
Dokładnie.
polecam, zapraszam i wszystkich rodziców do akcji.
Wszystkiego dobrego. Dokładnie. A my zachęcamy do kontaktu, jakby coś się działo.
Dbajcie o swoje dzieci. Tak, na pewno
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego
Dziękujemy.
będziemy działać.
dobrego.
Dzięki wielkie.
Wszystkiego dobrego.
Tak.
Pozdrawiam serdecznie.
Bądź
Mocy.
Będę działała dalej.
dzielna. Pa, pa.
Kochani, pożegnaliśmy się z dzielną mamą Arona, walczącą o swojego syna, którego dzisiaj chcieli nie dopuścić do egzaminu zawodowego.
Tak więc, kochani, idziemy.
Dopuszczono natomiast zapowiedź terroru maseczkowego trwa nadal.
Nie można się skupić, proszę Państwa, na pracy, jeżeli ma się nie można zwalać na
Byliśmy z tego powodu w prokuraturze. Zobacz.
Mam nadzieję, że organy ścigania wyprostują pewne sytuacje w tej szkole e, i że osoby, które pełnią tam dość ważne stanowiska decyzyjne, e,
pilnowania, nie wiem, chodzenia bez maski, sprawdzenia, znowu maski, nie Oni są po to, żeby właśnie przestrzegać porządku tam
poniosą konsekwencje swoich czynów e, i zapoznają się z prawem, które obowiązuje u nas w kraju i będą go przestrzegać.
jakoś tam z mam, czy ja wielokrotnie już pokazywałem wam tę krótkę, ja nawet zapomniałem. Przypomniałem sobie po opuszczeniu.
Miejmy nadzieję, że żaden uczeń nie będzie dyskryminowany i że ten uczeń w dalszym ciągu nie będzie dyskryminowany.
I terror dalej trwa, proszę Państwa. Cieszę. Cieszę się, że mogliśmy tutaj wspólnie z naszą Rebel dwadzieścia cztery czujno, czujnym kropka p l
Tak, ale obserwujcie nas dzisiaj.
być. <laughs> A przejdziemy sobie chodniczek. A to jeszcze jakieś planujemy niespodzia- niespodzianki?
No.
Uczą się, ale czy uczą tego, kochani?
Terror trwa, Jowitko.
dwunastego czerwca, sobota, Warszawa.
Trwa. Mam nadzieję, że organy ścigania wyjaśnią tą sytuację i osoby, które powinny, zaznajomią się z prawem i będą go przestrzegać i konsekwencje będą wyciągnięte.
Dokładnie.
No chyba czekamy, aż jakieś dziecko popełni samobójstwo i, i, i wtedy może...
No nie daj Boże, ale, ale może tak właśnie, e, może tak właśnie się zadziać, proszę Państwa.
I wtedy może...
I żeby właśnie unikać takich sytuacji, macie Państwo możliwość już w tę, w tę sobotę dwunastego czerwca przyjechać do Warszawy na międzynarodowy protest przeciw przymusowym szczepieniom.
Tak, zapraszamy do Warszawy dwunastego czerwca o godzinie trzynastej. Godzina trzynasta.
Tak, godzina trzynasta, Plac Krasińskich. Także informujcie swoich bliskich, swoich znajomych. Ja na pewno tam będę. Nasza Rebel dwadzieścia cztery również będzie. O, pani Iwonka też mówi, że będzie. Na pewno Marecki też tam będzie, więc dużo środowisk, proszę Państwa. Akcja Polaku, dawaj z nami, również.
I wy tam, my włączymy transmisję, tam będzie zero osób na żywo, ponieważ wszyscy będziecie w Warszawie.
O, tak byłoby najlepiej, nie? Ale nie no.
O, nasze marzenie chyba, nie?
Wiesz, są ludzie jeszcze za granicą.
Żeby wszyscy byli. No to ci za granicą mogą oglądać.
No to ci za granicą to okej. <laughs>
Tak, dokładnie, Teresko, te maski to jest bilet wstępu, dokładnie tak.
Dobrze, kochani. Kończymy transmisję.
To tak się właśnie już przyjęło, utarło się, że nikt na to nie zwraca uwagi.
Kończymy transmisję.
A co ci zależy na chwilę włożyć maseczkę.
Obserwujcie nas dzisiaj, ponieważ dzisiaj możliwe, bardzo prawdopodobne, że się z wami połączymy.
Właśnie covidiot, covidiot covidiami. Właśnie przez to mamy to, co mamy. Przez to dzieci, właśnie przez to.
Pozdrawiam Was, całuję i do zobaczenia.